Siarkę do włosów. A co ciekawe, w tym samochodzie możemy również wziąć prysznic.
Gdzie jest prysznic? Co ty gadasz? Serio?
Co kurwa?
A bo ty nie wiesz, gdzie jest prysznic.
Nie wiem, gdzie jest prysznic?
Jest prysznic.
Co ty gadasz?
No kurwa mać, patrz. A, tu jest drabinka.
Na chuj mu ten prysznic.
Dach też jest użytkowy. Nie dość, że są solary, to jeszcze do tego wszystkiego jest taka, no płyta, taka jak widzicie teraz.
No.
I na tej płycie możemy sobie rozłożyć leżak. Zaraz to zrobimy. Ale jeżeli nie wiesz, że jest prysznic, tak, bo to...
O, to tu się pozmieniało, do...
Gościu, no kurwa, z seryjnym Sprinterem to ni chuja nie ma nic wspólnego. W każdym razie mamy tutaj normalnie kratownicę, na której możemy przypiąć części, jakieś wahacze, amortyzatory, jakieś elementy, które zawsze się nam na zawodach mogą przydać. Oprócz tego przez firmę Tapsan cała zabudowa, jeżeli chodzi o szafki. Zobaczcie, tam macie normalnie kompresor, cyk, hop i normalnie do kół. Zobacz, nawet gdyby tego było mało, to patrz co...
Dobra, już mnie wkurwia ten Budda, no. Kurwa, co on ma, kurwa? On ma lepsze wyposażenie, kurwa, jakiegoś sprintera niż ja mam mieszkania, no. No jak tak można?
Kitrinho przesyła 5 zł i 85 groszy. Wuja, co na pierwsze autko do 30K co polecisz? Pozdrowuja, jesteś najlepszy, fajnie się liwo glada i cieszę się, ze z nas nie zrezygnowales po banie, tylko próbujesz działać.
Ja już rezygnuję, stary. Za 30 koła to powinieneś mi 15 wysłać, a za 15 kupić se, kurwa, nie wiem, motorower. Jawę.
Możesz sobie to wyciągnąć 10 metrów od samochodu i masz normalnie prąd. Jak gdyby nigdy nic.
Co ty gadasz?
Ten Sprinter to jest jak bazylika licheńska. I teraz patrz, to jest najlepsze. Cyk, na śmietniczek, wiesz co robisz? Podnosisz i woreczek.
No, wiem.
I masz śmietnik. Ale to nie to jest najlepsze. Najlepsze jest to. Hop, i ty pytasz, gdzie jest prysznic, tak?
O, ja myślałem, że to jest taki, wiesz, że się z boku gdzieś coś wysuwa, że na zewnątrz się myjesz.
A gdzie? Na zewnątrz? Cywilizowani ludzie tutaj, stary, będą jeździć tym samochodem. Popatrz, popatrz. Cyk, patrz, jaki custom, patrz. Masz tutaj ramę do prysznica i teraz tak. I wyście myśleli, że jak my będziemy teraz mieli fragment o Sprinterze, to będzie nudno. Kurwa, my już pod prysznic idziemy razem, patrz. I teraz tu tylko wsadzasz, blokujesz i teraz patrz. Hop, hop, hop. I patrz tam. Widzisz to?
Ale czekaj, czekaj.
No to jest wyjście na wodę, bo ten samochód ma normalnie zbiornik wodny, 60 litrów ciepłej wody.
I to jest podgrzewanie, że normalnie ci grzeje tą wodę?
No, jest podgrzewanie normalnie i mało tego wszystkiego, tutaj jak chcesz wziąć prysznic, to tam masz normalnie webasto. I możesz sobie nagrzać tu z tyłu, żeby nie wychodzić na przykład w jakiejś Szwecji czy Norwegii, stary, na zimne pod prysznicem, tylko masz ciepło i popatrz. Hop.
Ty, ciśnienie, powiem ci, takie nie najgorsze.
Dość, nie?
Wręcz bym powiedział.
Nie jest teraz odkręcona woda w ogóle, a to tylko tak poleciało z tego, co było w rurach.
A, no tak.
I możesz sobie normalnie regulować ciepłe, zimne, cyk, bierzesz i to składasz i zapominasz, że masz prysznic. Bo zobaczcie, on wtedy w ogóle hop, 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 hop.
Gdzie jest odpływ?
I popatrz, wiesz co oni opatentowali? Wiesz ile ten prysznic teraz zabiera miejsca?
Ścianę pa.
10 centymetrów. To jest wbudowany w ścianę. Ja jak to konfigurowałem tutaj, to byłem w ciężkim szoku, jakie tutaj rzeczy da się dołożyć. Zobaczcie. Na przykład siatka na kolejne tematy. Ona też nic nie zabiera miejsca, nie? Chcesz wsadzić tu coś dużego? Chyba złamałem coś. Dobra, jest git. Debiloodporne.
Bierzesz, zamykasz i zapominasz, że to masz. To jest jeszcze nie wszystko. Wiecie, jak ciężko było dostać Sprintera, żeby miał na haku 3,5 tony, żebyśmy mogli ciągnąć dwa samochody. Jak nie wiecie, jak ciężko, to ja wam powiem, że ciężko. W każdym razie, słuchajcie to. Cyk, hop.
Mhm.
Teraz czekaj, pójdę po leżak. Będziesz mi musiał podać leżak. No.
Będę tam lądował.
Podaj leżak. No mam. No i chodź tutaj.
Ty, ale to jest pochylenie normalnie, elegancko się wbija, majster.
No, dawaj, tu. Hop.
Ty.
I teraz masz kamerę z powrotem. Wyobraźcie sobie czysto hipotetycznie taką sytuację. Jesteście na jakichś zawodach, nie wiem, Węgry, Wielka Brytania, gdziekolwiek nim pojechaliście na kołach i macie trybuny, nie? Ale one są zajęte, ciężko się z nich wychodzi, no nie ma takiej prywatności. Bierzesz sobie takiego sprinterka, stawiasz na parku maszyn, z którego widać na przykład tor, wystawiasz sobie tutaj 2-3 leżaczki, bo mniej więcej no tyle się zmieści i sobie oglądasz zawody z tej perspektywy. I w każdej chwili, jak tylko stwierdzisz, a chciałbym pooglądać z innego zakrętu, schodzisz na dół, przestawiasz sprinterka i stawiasz sobie w nowym miejscu. Piękna sprawa. Ten sprzęt to będzie dzika karta, nie? Jeszcze sobie nie zdajecie sprawy, jakie to będzie zajebiste. Ale ja już oczyma wyobraźni gdzieś tam czuję to.
Można jeszcze grilla.
O!
O, grill, no.
O! To jest dyrektor kreatywny. Ale żeś to wymyślił. Ale dobrze, co? Czy nie?
No dobrze, zajebiście.
Ale operacyjny jest, nie?
Dobrze, taka nie jest plastikowa, tylko taka solidna. Dobrze, będzie dobrze tam wchodzić po jakichś imprezach driftowych.
Dobrze gada. Ja zejdę i ty wejdziesz, dobra?
Dobrze, Kamil, że wziąłeś fotele pikowane. Cześć, raz się zająkałem. Dobrze, Kamil, że fotele wziąłeś całe pikowane, też bym tak zrobił, jakbym kupował takiego busa.
<laughs>
Jak u góry?
U góry zajebiście, trochę niebezpiecznie, ale jakoś to ulepimy.
Ej, tam funkcji jest tyle, że musiałem pójść po gościa, co to robił, żeby nam otworzył markizę, nie? Bo to jeszcze nie koniec. Z tego samochodu da się zrobić taki kamper. Zajebiście, żeście to wymyślili, powiem wam. A, okej, dawaj. Patrzcie. Lampeczka 1, 2, 3, więc normalnie masz oświetlony cały ten fragmencik. Z tyłu to samo, a na to, to jest Seba. Jest wysoko, co?
Fajnie, no.
I jak włączamy te światełko teraz?
A te światełka w ogóle mają kilka funkcji.
Dyskoteka?
Aha, no dyskoteka. Tu masz trzy wyłączniki.
No.
One są od lampeczek, jak są na 0, to nie świecą. Jak zrobisz na jedynkę, to się zapalają i świecą cały czas. Ale jak zrobisz na dwójkę i wrzucisz wsteczny, to w nocy będziesz miał jaśniutko.
A, do cofania.
<laughs> Dokładnie, wszystkie, te na boku też.
Dobra, petarda.
Świecą i to nawet w dzień widać, kurde.
No.
Tutaj jeszcze włączasz LEDa na markizie.
Aha, jeszcze jest LED, pa.
Ty, no.
To jest takie główne oświetlenie pod markizą.
Jest wysoko.
Ależ to. No i co? I teraz tutaj wiesz, jakiś grill, stoliczek, coś i z lodóweczki sobie bierzesz zimne jedzonko, nie?
Ta sporo.
Powiem ci, jesteście koty takie, naprawdę. Dobrze to zrobiliście fest. Ile się u was czeka na takiego busa? To jest największy hit. Pochwal się, bo to jest pojebane.
Nie wiem, czy mogę się chwalić, czy nie mogę.
Pochwal się, bo to jest mega gruby temat.
Teoretycznie 9 dni. Znaczy praktycznie, o.
No, czyli...
Teoretycznie zawsze sobie mówimy miesiąc czasu, bo wiadomo, co może być, ale my robimy 9 dni.
No rozumiem, dobra. Czyli nie jest tak, że ktoś ma Sprintera i czeka 1,5 roku na to, aż wy to zbudujecie.
Terminu to jest druga sprawa.
Dobra, ale jak już ktoś ma ten termin i ma Sprintera, to nie liczy mu się rok czy półtorej od tego czasu, tylko wjeżdża samochód, czyli pozbywa się swojego Sprintera, wjeżdża do was i on wyjeżdża dosłownie chwilę później.
Dokładnie.
To jest mega fajny ten, to jest mega dobre, nie? To jest naprawdę fajne. To ma nawet fajną felgę, to ma dystans. A pokażesz nam jeszcze to, co zamówiliśmy u was, żeby operator miał dobrze do nagrywania?
Pewnie, że pokażę.
No to dawaj to.
No wygląda solidnie.
Ja wam wytłumaczę, do czego to jest. My bardzo często nagrywamy auto z drugiego auta i wtedy operator musi się bardzo fajnie wychylić, znaczy bardzo fajnie to nie, ale bardzo mocno się musi wychylić, żeby fajnie je nagrać. I w tym Sprinterze, zobaczcie, te drzwi, jak będziemy jechać, są zablokowane. Dokładamy do tego, zobaczcie, rurkę, którą chłopaki wyspawali. To jest dosłownie tylko tutaj wsadzamy, a tutaj dokręcamy. I teraz patrz, wezmę ja kamerę, a ty weź telefon i zaimituj, że idziesz nagrywać.
To ja się muszę przykręcić.
O, masz drugą kamerę, petarda, no.
O. I proszę.
I na przykład nagrywasz do przodu teraz.
Tak.
O!
I tu sobie drugą ręką z lodówki sięgam po picie chłodne, bo już długo nagrywamy. A tu na podglądzie mam tutorial, jak nagrywać na przykład, nie?
Jak myśmy na to wpadli podczas konfigurowania, to ja byłem dumny z tego pomysłu.
A ty,
Popatrz, jakie to jest proste. Tylko i wyłącznie wkręt tutaj i tylko hak tutaj.
patrz, na tym to się trzymają drzwi, czyli to nie wyleci, nie ma opcji. No i to tak.
To jest fajne, no. Sztosik. Co byś chciał, żeby na tej rurze się działo, kolega?
Żeby była trochę dłuższa, moglibyśmy najlepiej do sufitu.
Taka do sufitu, tak? Dobra. To zamówimy u chłopaków. Będzie za pół godziny.
I taki plastikowy.
<laughs> Co najciekawsze, tutaj macie spanie. Tam jest normalnie dwuosobowe łóżko. Ile ono ma na długość?
2 metry długości.
To jak w hotelu. I co ciekawe, tutaj robi się drugie łóżko do spania, bo jak zdejmiemy sobie ten stolik... Zaprezentujesz nam to?
Pewnie, że zaprezentuję.
No, krok numer 1, ściągasz stoliczek. Krok numer 2, ściągasz kanapę. Cyk. Krok numer 3, rozkładasz stelaż. Krok numer 4, zamieniasz siedzenie w materac. I krok numer 5, kładziecie sobie kołdrę, poduszkę, prześcieradło, cokolwiek chcecie. Natomiast ja doskonale wiem, doskonale to rozumiem, że kamera często nie oddaje realnego rozmiaru. Tak? Wszyscy o tym wiemy, tak? Wszyscy wiemy o tym, że aparat i kamera nie oddaje. Dlatego ja to zaprezentuję. Zobaczcie, ściągam łabaki, chodzę. Jeżeli myślicie, że to jest za małe do spania, to ja mam prawie 2 metry. No chłopie, jeszcze ręce tutaj mam normalnie, poduszka, chłopie, na nogi mam jeszcze miejsce, popatrz, ile mam jeszcze do fotela. I jeszcze można tutaj przygarnąć lubą i wtedy bierzesz tak, sieśma, ale mam łoże, cię w nim położę. Patrz, ile tu jest miejsca, nie? Ja tu mogę grać w piłkę.
O, teraz.
I tu mam telewizorek, klima i normalnie mogę sobie tutaj siedzieć i czekać na swój przejazd albo coś w tym stylu. Naprawdę to jest, moi kochani, sztosło.
Fajny.
I nawet książkę mogę czytać dla intelektualistów.
Fajny, podoba mi się.
Mega kot, powiem wam, no naprawdę jesteście w tym dobrzy, nie?
Podoba mi się, no.
High five, takie z daleka.
<laughs>
Żarty żartami. Jest taki sztos, że aż się nam humor włączył. W każdym razie jest naprawdę groźnie.
No. Można bank busa tam zrobić. Normalnie ruchają ci siostrę, kurwa, jeszcze kierowca wszystko widzi w lusterku wstecznym, nie? No. Daj walkę Usyka, gdzie leci, na jakim tym?
Duży telewizor pod konsolkę, czy na przykład sprawdzenie ujęć.